gddkia odda kolejne 500 km dróg i taki jest plan na 2014 rok. W tym roku oddaliśmy i oddamy kierowcom jeszcze do końca roku łącznie 350 km dróg.
Państwo w tym roku jeszcze chcecie ogłosić przetargi na kolejne fragmenty dróg, rozbudowę. Na ile to będzie fragmentów, w których miejscach to będzie?
Czy na nową perspektywę finansową przetargi zaczęliśmy ogłaszać od czerwca 2013 roku. Do dzisiaj łącznie 46 przetargów zostało już ogłoszonych, a jeszcze w miesiącu grudniu ogłosimy obwodnicę Olsztyna, przetarg na drogę S17, czy długo oczekiwaną w Warszawie południową obwodnicę Warszawy od Ursynowa w kierunku drogi do Lublina. Na tą nową perspektywę priorytetem rządu jest to, żeby uzupełnić sieć dróg ekspresowych i to, co Państwo obserwujecie w ramach tych przetargów, które już zostały ogłoszone, to są przetargi na drogę S7, S17, drogę S3 czy drogę S8. To są tylko przykłady, nie wszystkie. Łącznie tych przetargów ogłosiliśmy i ogłosimy do końca tego roku na 700 kilometrów. No w ramach tej perspektywy, którą obecnie kończymy, zostało nam przyznane ze środków Unii Europejskiej około 10 miliardów euro. Wiemy, że będziemy mieli kwotę większą, między 11 a 12 miliardów euro. To jest to, co będzie przyznane na budowę dróg w Polsce.
Zmieni się również sposób finansowania? Czy tu będą zakładane spółki partnerstwa publiczno-prywatnego na przykład?
Czy to jest pytanie do ministra rozwoju infrastruktury, bo to jest jego decyzja. Natomiast rozpatruje się rzeczywiście specspółkę przy budowie autostrady A1, tego fragmentu między Tuszynem a Pyrzowicami, to jest około 140 kilometrów. I tam na tej autostradzie, na której jest największy ruch w Polsce, jest możliwe, jest szansa na to, że specjalna spółka, która będzie z zewnątrz pozyskiwała finansowanie, zostanie stworzona.